Dnia każdego my z kolegą, zanim dzień się nocą stanie,
By nie myśleć o pierdołach,
uprawiamy biczowanie. Uprawiamy biczowanie.
Aby zmusić do pokory niepokorne za dnia dusze.
Dnia każdego my z kolegą zadajemy se katusze. Zadajemy se katusze. Jednym słowem, zamiast czekać na sprawiedliwości werdykt,
Dnia każdego my z kolegą sami se spuszczamy w pierdy.
Sami se spuszczamy w pierdy. Na szczególne zaś okazje, wiece, wstęgi lub rocznice, przez szacunek my z kolegą zakładamy włosiennicę. Zakładamy włosiennicę. Gdy niepokój jest w narodzie, albo nie daj Bóg rozruchy, by nie grzeszyć, my z kolegą zakuwamy się w łańcuchy.
Zakuwamy się w
Zakuwamy się w łańcuchy! Więc nie kusi nas z kolegą
żaden figiel, żadna bzdura, bo nad głową wciąż nam wisi bat, czyli autocenzura.
Bat, czyli autocenzura. Zobaczycie, marni ludzie, pełni grzechu i cynizmu, że tą drogą my z kolegą dojdziemy do
najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Życzymy wam wszystkiego najlepszego.
Życzymy wam wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Znowu się.